Little Angel po polsku.
Gili, gili!
Mamo, jesteś najwspanialsza, jesteś wzorem mym. Mamo, jesteś najwspanialsza, wciąż chcę z tobą być. Zróbmy razem coś fajnego, we dwójkę ty i ja. Mamo, jesteś najwspanialsza, wciąż chcę z tobą być. Wyglądasz jak księżniczka!
<laughs> Możesz mi pomóc?
Mamo, jesteś taka piękna, jesteś wzorem mym. Mamo, jesteś taka piękna, też ubierać się tak chcę. Pokaż, jak to robisz, mamo, naucz tego mnie. Mamo, jesteś taka piękna, ja chcę taka być jak ty.
Kto ma ochotę na wizytę w spa?
Ja, ja! Przygotowałam popcorn!
Dobrze, słonko. Spędzimy razem trochę czasu.
Tak! Mamo, moja przyjaciółko, jesteś wzorem mym. Mamo, moja przyjaciółko, ja chcę ciągle z tobą być. Świetnie razem się bawimy, spędzamy miło czas. Mamo, moja przyjaciółko, jesteś wzorem mym.
Dołącz do mnie, słonko.
Ojejku, mamo! Świetnie tańczysz!
Zatańcz razem ze mną.
Tak! Mamo, naucz mnie tak tańczyć, naucz tego mnie. Mamo, pokaż, jak to robisz, razem z tobą tańczyć chcę. Pokaż, jak to robisz, mamo, mów, co robić mam. Mamo, jesteś najwspanialsza i chcę tańczyć tak jak ty.
Idealnie.
Kwiatki! Ja też, ja też!
Och, będziemy miały przepiękny ogródek.
Mamo, jesteś przecudowna, lubię z tobą być. Mamo, Jesteś przecudowna i chcę taka być jak ty. Pokaż, co mam robić, mamo. Mów, co robić mam. Mamo, moja przyjaciółko, bardzo lubię z tobą być.
Doskonale. Mamy wszystkie składniki.
Och, mamo, jesteś taka mądra!
Czy możemy zaczynać?
Pewnie! Mamo, jesteś najmądrzejsza, jesteś wzorem mym. Mamo, jesteś najmądrzejsza, chcę od ciebie uczyć się. Jesteś wyjątkowa, mamo, i kochamy cię. Jesteś naszą bohaterką, lubię z tobą być.
Doskonale, skarbie. Masz talent.
Tak!
Ostrożnie!